Cześć, witam Was w Akademii Margo. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostaliśmy autoryzowanym dystrybutorem marki S K F. Otworzyło to nam drogę do wielu nowych możliwości i o jednej z nich chciałbym porozmawiać dzisiaj z Mirkiem Piechockim. Jest to jeden z członków bardzo doświadczonego zespołu sprzedaży marki S K F. Cześć Mirku.
Cześć Bartku, dzień dobry Państwu.
Czy mógłbyś nam przybliżyć e, usługę regeneracji łożysk? E, mam wrażenie, że wielu klientom regeneracja nie kojarzy się e, z produktem takim jak łożyska.
Tak, to prawda. Generalnie chciałem w tej chwili postawić takie trochę prowokujące pytanie, zarówno Tobie, jak i naszym słuchaczom. Co się dzieje ze zużytym łożyskiem? Najczęstsza odpowiedź, która pada, to złomujemy. Ale my jako S K F, jako firma zorientowana i na klienta, i na środowisko, mówimy w tym momencie stop. Pomyśl, czy zezłomowanie łożyska to najlepsze rozwiązanie? Częsta odpowiedź jest, że możemy zrobić z tym coś innego.
Jeżeli mówimy coś innego, czyli mówimy o regeneracji, ale na pewno dużą obawą takiego klienta jest to, czy takie łożysko nie będzie gorsze, bo no nie jest nowe, tak? Nie wychodzi prosto z fabryki.
Nie zgodzę się z tak postawioną tezą, jako że łożysko wychodzi z fabryki. W naszym centrum serwisowym, gdzie dokonujemy usługi regeneracji, przeprowadzamy praktycznie bardzo podobne procesy jak procesy produkcyjne. Jesteśmy w stanie zregenerować praktycznie każde łożysko. Łożysko, czy sam proces regeneracji łożyska polega na tym, że przywracamy temu łożysku parametry takie, jakie to łożysko miało, jak wychodziło z fabryki początkowej, czyli jak nowy produkt. Może to być osiągane różnymi metodami, poprzez na przykład obróbkę samą mechaniczną, poprzez wymianę elementów, tak ażeby finalnie łożysko zregenerowane z punktu widzenia użytkownika nie różniło się niczym od łożyska nowego.
Jeżeli mówimy o samej regeneracji, e, kosztowo jest to opłacalne? Jeżeli mówimy nawet procentowo, jakbyśmy mieli powiedzieć, to jest, nie wiem, dziesięć procent, trzydzieści procent?
Tak, jest to na pewno opłacalne dla klienta, jako że taki proces regeneracji w takim standardowym wykonaniu to jest około pięćdziesiąt procent wartości nowego łożyska. Z drugiej strony pamiętajmy również o naszej planecie. Pamiętajmy o tym, że bardzo oszczędzamy naszą planetę, a co najważniejsze, to musimy pamiętać o tym, że my wszyscy, i państwo, i ty, i ja, e, musimy pamiętać o tym, że e, każdy z nas w ciągu ostatnich lat, każdego roku zużywał ponad dwukrotnie więcej źródeł, które pochodzą z naszej ziemi, z naszej planety, niż ta planeta była w stanie odtworzyć. W związku z tym każdy proces, który pozwoli na zaoszczędzenie tych materiałów, jest na pewno procesem pozytywnym i skutecznym.
Ja bym chciał jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, bo mi się wydaje dosyć istotnej. Sam czas, bo często mamy jakieś łożyska albo na które bardzo długo się czeka, albo nietypy, na które też się bardzo długo czeka. I sam proces regeneracji może przyspieszyć jakby dostępność takiego łożyska, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak, zdecydowanie tak, jako że wtedy, tak jak powiedziałeś, niekiedy jest to kilkanaście tygodni czas oczekiwania na nowe łożysko. W przypadku procesu regeneracji możemy się zamknąć w kilku tygodniach i klient takie łożysko dostaje, łożysko spełniające jego pełne wymagania i oczekiwania klienta. I również tutaj też jest pole do popisu, ażeby pokonać pewien mit, który funkcjonuje wśród klientów, że łożysko regenerowane to łożysko gorsze. Nie. Łożysko regenerowane poza napisem, który świadczy o tym, że ta usługa regeneracji została wykonana, nie różni się niczym od łożyska nowego.
Mirku, wydaje mi się, że moglibyśmy bardzo długo rozmawiać na temat regeneracji i, i z chęcią Was zapraszam na kolejny odcinek Akademii Margo, gdzie przybliżymy Wam sam proces regeneracji, krok po kroku jak wygląda.
Z pewnością.
A Tobie, Mirku, w tej chwili bardzo dziękuję za wprowadzenie nas w świat regeneracji łożysk. Wam również dziękuję, subskrybujcie nas. Na razie, dzięki, trzymaj się.
Serdeczne dzięki. Dziękuję Państwu. A w następnym odcinku opowiem Państwu, jak z takiego łożyska, które przepracowało e, kilkanaście tysięcy godzin, zrobić łożysko, które będzie mogło pracować kolejne kilkanaście tysięcy godzin.